Przeprowadzamy dzisiaj budowlani Trash Challenge, czyli popularne sprzątanie. Postanowiliśmy, że trzeba posprzątać stadion, no bo troszkę śmieci się nazbierało. Mam nadzieję, że też spowoduje to, że osoby tutaj przebywające będą troszkę bardziej dbały o porządek. Nam się będzie przyjemniej trenowało i grało. Pomysł wyszedł, no tak jak każdy sukces ma wielu ojców, tak samo ten pomysł było kilku prowodyrów. Ja, Przemek Pustkowski, parę innych osób zaproponowało właśnie, żebyśmy posprzątali. To jest pierwsza z serii akcji, które będziemy robili, żeby ten stadion wyglądał lepiej po prostu. Chcemy zintegrować tutaj zawodników, zawodniczki, ich rodziców, trenerów, tak żebyśmy tutaj zaczęli tworzyć społeczność lokalną wokół naszego klubu, żeby ten klub po prostu łączył ludzi, żeby można było tu przyjemnie spędzać czas.
Znaczy przyszliśmy z rodziną posprzątać, no bo samo się nie posprząta, tak? Trzeba pomóc, klub tyle robi dla dzieciaków dobrego i w ogóle, że no, warto pomagać, tak? Warto wysprzątać, żeby te dzieci miały gdzie trenować, starsi tak samo i no niestety jest jak jest, wszyscy przyjdą, nabrudzą, rzucą papieroska, rzucą butelkę, a ktoś to później musi sprzątnąć, tak? Dlatego.